Cześć, witajcie bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Ja jestem Rosso, a to jest dosyć dawno temu już zapowiedziana seria poradników do gry Margonem. W dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać kilka sposobów na to, jak zarobić złoto. Jest to dosyć ciężki temat, każdy ma swoje sposoby, jest kilka sprawdzonych przeze mnie osobiście. Są one lepsze, gorsze, lepiej spisują się na mniejszych levelach, inne się spisują lepiej na wyższych poziomach. Część potrzebuje jakiegoś tam zaplecza finansowego, druga część potrzebuje zaangażowania i tak dalej, i tak dalej. Nie są to sposoby dla każdego. Niemniej jednak myślę, że spośród tych wszystkich można znaleźć coś dla siebie. Dlatego zapraszam Was bardzo serdecznie. Pierwszy sposób, który Wam przedstawię, jest skierowany raczej dla osób z niskim poziomem. Tam 10, 15, 20 i tak dalej. Chodzi tutaj głównie o zwyczajne zbieranie kwiatków. Dwa rodzaje. Bladawiec obłąkaniec i trufle. One są warte 5 stówek. Można je zbierać tam po drodze, jak się idzie do miasta, do Ethan, czy do Tornek, czy jak się idzie na ekspowisko, czy gdzieś tam. Można je sobie pozbierać. Jest to kwestia kilku minut. Można uzbierać 10 sztuk i dostać dosyć taki porządny zastrzyk gotówki. U Umbara możecie sprzedać za 50% wartości i dostaniecie za 10 sztuk 2,5 tysiąca. Starczy to na jakieś tam początkowe eku, niemniej jednak myślę, że są lepsze sposoby na to, żeby nazbierać pieniądze na ekwipunek. U Roana możecie sprzedać za 75% wartości. Dostaniecie za 10 sztuk 3750 złota. Jest to kwota idealna, żeby przeznaczyć ją na zakup mikstur. Za te ponad 3,5 tysiąca u tej tamtej dziołszki, co was leczy w Itan, nie pamiętam jak ona się nazywała, możecie kupić, tak jak teraz widzicie na ekranie, całkiem porządną ilość mikstur leczących, dzięki czemu będziecie mogli na spokojnie się leczyć bez biegania i bez proszenia kogoś o kasę, jak to często bywa. Drugi sposób, który nie jest w sumie dla każdego, tak jak mówiłem na początku, gdyż potrzebne nam tutaj jest jakieś zaplecze finansowe. Chodzi tutaj o kupowanie taniej rzeczy na aukcjach i potem sprzedawanie je drożej. Jest to na pewno sposób dla osób, które już trochę siedzą w grze, znają się na ekonomii, wiedzą mniej więcej, ile kosztuje dany przedmiot. Często można spotkać ludzi, którzy pytają się, tam przypadkowo osoby, ile dany przedmiot jest wart. Wtedy można po chamsku wykorzystać sytuację, zaniżyć cenę, kupić, sprzedać drożej, albo można polować na aukcjach na jakieś tam oferty, które, dajmy na to buty heroiczne, które normalnie są warte 30 milionów, ktoś się sprzeda za 15, wy je kupujecie, sprzedajecie za chwilę za 20, albo czekacie chwilę, aż będzie większy popyt, bo powiedzmy będą już 3 takie przedmioty na aukcji, poczekacie, aż one znikną i sprzedacie za jeszcze drożej, czyli za 30. Jest to sposób dobry.
Można się nieźle można się obłowić na tym, niemniej jednak no jest on dosyć czasochłonny. Trzecim, raczej dosyć prostym sposobem, niemniej jednak dosyć podzielonym, jest zwyczajnie sprzedawanie śmieciowych przedmiotów z przeciwników. Idziecie na ekspowisko, dropicie, bierzecie wszystko, co, znaczy przynajmniej te rzeczy, które są coś tam warte, nie? Jakiś na przykład miecz, zbroja, tarcza, buty i tak dalej. Jakieś tam neutralne, dajmy na to, no nie wiem, bandaże, tak jak z mumii. Tego nie opłaca się brać, bo to tylko miejsce zajmuje, a jest to gówno warte. Dlatego zbieracie zwykły ekwipunek i potem go sprzedajecie normalnie u Tuni czy na niższych poziomach u Roana. Niemniej jednak właśnie, na niższych poziomach jest to sposób trochę nieopłacalny, bo za powiedzmy 30 przedmiotów z, nie wiem, wilczego plemienia dostaniecie jakieś tam może 200k w porywach do... Znaczy nie, myślę, że 200k to jest taka górna granica, bo tak jak widzicie, tutaj dałem wam za przykład jeden z mieczy, który można dostać, a bronie są raczej o większej wartości niż dajmy na to zbroje, buty i tak dalej. Dlatego na niskich poziomach, zanim uzbieracie te pieniądze na jakieś tam EQ, na przykład na jakiś tam, nie wiem, miecz heroiczny czy tam łuk, to no trochę się namęczycie. Na wyższych poziomach jest to dużo lepiej, bo tak jak widzicie, za 30 przedmiotów można zarobić dużo, dużo hajsu. Ja za dwie pełne torby zarabiałem 4 do 5 milionów, także jest to dosyć spory zarobek. Za kilka takich wypadów można kupić sobie na spokojnie całe EQ. Ja tak zrobiłem, kupiłem na 150 całe EQ z Adariel, więc na niskich poziomach, jeżeli na coś tam potrzebujecie, to można się w tym bawić, ale nie opłaca się za bardzo zbierać na przykład na ekwipunek, lepiej sobie ustać na elicie, o czym zaraz będzie. Na wyższych poziomach jest to dobry sposób. Można również wbić jakiś wysoki poziom jedną postacią i potem zbierać nią na ekwipunek dla drugiej. To jest też jakieś wyjście. Kolejnym sposobem jest zwyczajnie stanie na jakichś elitach, czy to na zwykłych, czy to na dwójkach, czy nawet na tytanach. Niemniej jednak na tytany się opłaca chodzić tylko wtedy, kiedy chcecie zdobyć jakiś ekwipunek, a nie zarobić czegoś, bo nie można sprzedawać rzeczy z tytanów, dlatego, tak jak mówiłem, bardziej się opłaca na elity lub na elity 2 chodzić. Na niskich poziomach myślę, że lepiej na elity zwykłe, na wyższych na elity 2, z tym, że no właśnie, tutaj lepiej chyba zbierać pieniądze ze śmieciowych tam przedmiotów, ze zwykłych mobów, niż chodzić na elity 2, bo większość osób lub klanów ma powiedzmy monopole na jakieś elity. Oni się tam ustawią i koszą każdego, tak samo jakieś osoby z legendarnym ekwipunkiem się ustawią i nie wpuszczą nikogo, więc to czasem nie wychodzi. Chyba że lubicie siedzieć po nocach i zamiast spać, to polować na elity.
Za przedmioty z tych przeciwników można dostać naprawdę ogromne pieniądze. Za unikaty na niskich poziomach można dostać po kilka milionów. Za heroiki po kilkadziesiąt, za legendy po nawet no jest dużo. <laughs> Niemniej jednak za to, że legendę zdobędziecie, to musicie mieć naprawdę albo takiego dużego farta, albo po prostu stać przez 2 lata. Nie no, niektórzy raz ubiją i dostają legenda, także to tam jest. No, ale, znaczy tak, zwykłe elity nie dostaniecie legend, bo praktycznie żadna w szablonie nie ma legendy. Za elity 2 jest szansa, że dostaniecie. Powiedzmy, że jest to sposób opłacalny, jeżeli ma się szczęście, bo możecie stać miesiąc, 2, 3 i nic wam nie drobnie, jakieś tam gówniane unikaty, a unikaty na wyższych poziomach, dajmy na to na setnym, na już 90, 80 są gówno warte. Heroiki tak samo, niektóre heroiki są warte po 2-3 miliony, a nie nazbieracie tym jakoś tak szybko na ekwipunek. I tutaj właśnie jest ta zależność, gdzie przy tych śmieciowych przedmiotach nie opłacało się za bardzo ich zbierać na niskich poziomach, za to opłaca się stać na elitach. Na zwykłych czy tam na E2 to tam nie ma znaczenia, a na wysokich bardziej się opłaca w sumie, myślę, że zbierać z tych przedmiotów, z ekspowisk te pieniądze niż stać na elicie, bo można stać przez tam te, nie wiem, 2 miesiące i dropnie wam tylko jeden heroik, który jest wart 30 milionów, a możecie sobie na spokojnie uzbierać z ekspowiska powiedzmy w te 2 miesiące 200 milionów i to jest, myślę, dużo. Myślę, że na spokojnie można te 200 milionów nazbierać, bo ja w 2 dni nazbierałem 30, więc no, wystarczy poczekać sobie na jakiś mini event, mieć jakieś tam odłożone flaszki ze staminą i na przykład na aplikacji grać i potem jeszcze wchodzić na przeglądarkę i ekspicie, ekspicie. To trochę czasu zajmuje, ale można naprawdę zarobić grube pieniądze. Ostatni sposób, który Wam chciałbym przedstawić, jest to w sumie kilka sposobów. Nie będę się jakoś rozgadywał na ten temat bardziej, nie będę ich opisywał, bo są to sposoby w moim przekonaniu dosyć nieopłacalne. Dużo osób Wam je poleci, dużo osób o nich mówi, możecie znaleźć poradniki na forum, na YouTubie i tak dalej, i tak dalej. Tak jak mówiłem, w moim przekonaniu jest to bez sensu trochę, jest to marnotrawstwo czasu, są lepsze sposoby, te, które opisałem, te trzy poprzednie, moim zdaniem to jest to taka topka. Ten pierwszy sposób to może nie jest dobre do zarobku, ale jest to dobre dla nowych graczy, dla tak zwanego lepszego startu, także na tej zasadzie to działa. A te sposoby, o których mówię w tym podpunkcie, powiedzmy w cudzysłowie, jest to między innymi na przykład polowanie na gwiazdę Supre w podgrodziu Unital, klikanie na tych drzew, jest to typowy wyścig szczurów, kto pierwszy ten lepszy kliknie, zdobędziecie albo jabłko, albo kurczę gałąź, albo liść, albo tą gwiazdę, którą sprzedacie za 3 miliony. Jest to unikatowy pierścień, nie wiem ile on jest warty dokładnie w sumie.
Ja tam widziałem ostatnio na Gefionie chyba za 3 miliony, więc nie są to duże pieniądze. Zdobędziecie ją po 2 dniach i potem znowu stoicie 2-3 dni i znowu ją zdobędziecie i o, może ktoś wam ją zwinąć i to jest bezsensowny sposób. Kupowanie nasion w sumie też u druidów w Mistycznym Borze, zasadzanie ich i zbieranie tych plonów. Im mniejszy macie level, tym tańsze kupicie, tym mniej pieniędzy dostaniecie za to. I czekacie jeszcze w dodatku jeden dzień, także myślę, że to jest raczej też taki kiepski sposób. Jeżeli komuś zależy na pieniądzach, to lepiej stać na elicie, albo expić, albo nie wiem co. Co tam jeszcze było? Aha, kupowanie eliksirów u tych tamtych lekarzy w Mytal i sprzedawanie je, dajmy to za 4000 je kupicie, sprzedacie za 5 i to tak w kółko i w kółko i w kółko, także wydacie 20 tysięcy, dostaniecie, chwila, 20, tak? 20 tysięcy to 5 mikstur, a i zarobicie 5 tysięcy za to, no to bez sensu moim zdaniem, nie? Co tam jeszcze takiego było? Questy. No to raczej dosyć oczywista sprawa, że jak zrobicie questy, to dostaniecie nagrodę. Niemniej jednak te questy kiedyś się skończą, nie? Czy to na jakiś przedział levelowy, czy ogólnie się skończą, bo nie ma ich nieskończoność w sumie. Są te dzienne, ale tych dziennych się też nie opłaca za bardzo robić. Jedynie na wyższych poziomach, kiedy się denary dostaje. To można robić dzienne, bo na tych niższych poziomach, dajmy na to, za te kilkanaście, albo kilkadziesiąt, albo nawet kilkaset k, jeden raz dziennie robić takiego questa, który często zajmuje do pół godziny nawet, bo trzeba latać od A do Z i się wracać i tak dalej. Albo jeszcze coś zbierać, także no, na wyższych poziomach dla denarów jedynie, ale tak do zarobku to moim zdaniem też bez sensu. Konkursy, no to jest kwestia szczęścia, nie? Jeżeli się wygra, to super, jeżeli się nie wygra, to lipa. Zresztą niekiedy te konkursy są trochę kiepskie, na przykład dostaniecie jakieś tam śmieci z, nie wiem, z Aliasa, czy 10 milionów raz na rok. Moim zdaniem nieopłacalna rzecz. Także te, które wam, jest jeszcze ich w trzy dupy, że tak powiem, bo na przykład wyczytałem tam na forum, że ubijanie jakiegoś tam przeciwnika obok Itan i zbieranie z niego cały czas tych tam, nie wiem, kilkuset sztuk złota. No trochę też bez sensu w sumie moim zdaniem. Dlatego myślę, że ta topka, którą wam przedstawiłem poprzednio, te trzy sposoby, są to najlepsze sposoby na zarobek. Ten z ekspieniem jest to sposób dla wszystkich. Ten z elitą też jest sposób dla wszystkich. Ten z kupowaniem przedmiotów jest dla osób, które mają trochę więcej pieniędzy. Niemniej jednak myślę, że można nawet kupować jakieś pamiątki, maskotki, nie wiem, takie typowo kolekcjonerskie rzeczy. Na to nie potrzeba dużo pieniędzy i sprzedawać je drożej, bo osoby to zbierają, także można się też w taki sposób bawić. Także no, ja się z wami żegnam. To było w sumie 5 sposobów na zarobek. W sumie to było więcej sposobów, no ale powiedzmy, że 5 punktów. Poradniki kolejne pojawią się już za niedługo.
Nie wiem kiedy, ale za niedługo. <laughs> Także widzimy się w kolejnych szerokości. Do usłyszenia.